No dobra, no to już plan znam, ale niestety no to będzie ciężkie, by to zrobić. Dobra, ja lepiej stąd wyjdę i pójdę po mojego wana. Jeszcze się rozpadało, się ciemno zrobiło. Dobra, idę. I pierwsze, co muszę zrobić, to no, załatwić jakąś bombę, ale słyszałem, że niestety jest w laboratorium, gdzie Alex właśnie został. I nie wiem, mam nadzieję, że on przeżył. Idę. Dobra, jadę. Nawet spróbuję do niego powiedzieć na krótkofalówce. Halo, Alex, słyszysz mnie? Halo? Nie odpowiada. Nie no, on na pewno chyba nie żyje. I właśnie straciłem, no nie wiem, mojego kolegę, no. No nowego, dobra, jadę tam. Dobra, jestem. Ciekawe, czy tutaj Alex jest. Zaraz go poszukam. Aby mu się nic nie stało. Dobra, idę. Czemu tutaj jest wszędzie? Tutaj wszędzie są światła zgaszone. Dobra, tutaj wszystko działa. Dobra, schodzę na dół. I tutaj, no. Wszystko jest na miejscu, ale nie ma Alexa, a komputery włączone. Czekajcie, spróbuję je włączyć. Nie da się. No, chyba nie ma prądu, tak samo telewizor. Drzwi jakoś działają, no to dziwne jest. No, muszę mieć dużo prądu. Dobra. No nie wiem, gdzie znajdę te bomby, no. Muszą gdzieś tutaj być i obym nie spotkał zielonego. O nie, już go słyszę. Słyszę go, o nie, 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 nie. Dobra, muszę szybko tą bombę znaleźć. Gdzie ona jest? Tutaj, kurde, nie wiem, co jest. Tutaj też nic nie ma. No, nie ma nic tutaj. Dobra, tutaj jeszcze sprawdzę. Nie ma, dobra, idę szukać dalej. Dobra, nic nie mogę znaleźć, to wychodzę. Ej, czemu tutaj wszystko jest zasłonione? Wcześniej nie było, dobra, idę. Ej, co jest? Ej, zamknięte. Ja tu jestem uwięziony normalnie. Kto to mnie zamknął? Jak to był ten... Czy jak to był ten zielony? Ja idę się schować, bo ja się boję trochę. Ja nie, Mam bronię. Jezu, gdzie on jest? Jak mnie zabije? Dobra, muszę być... Dobra, on może przyjść z tej strony albo z tej, dobra. Chyba go nie widzę, dobra. Wyjdę pomału, oby go nigdzie nie widział. O kurde, to jest ten zielony, dobra, strzelam. Nic mu to nie dało, dobra. Tędy uciekam. Wow, wow. Jezu, Jezu, dobra. O nie, on zaraz przyjdzie, ja dobra, górą idę. Górą, górą. Dobra, szybko. Jezu, ja jestem... No, dobra. Jak on się nagle znalazł tutaj? Dobra, ja tędy uciekam. O, szybko, szybko, szybko. Jezu, on mnie zaraz dopadnie. Dobra. Tutaj, nie wiem. Dobra, tutaj, albo nie, dobra, nie wiem, gdzie ja łażę. Dobra, tutaj. O, o. A! Ała! A jak mnie głowa boli. Dobra. Ale to bolało. Gdzie ja jestem? Czekaj, co to jest? Co to za tunele? Nie wiem, jak gdy się tam gdzieś schowałam, no to nie wiem, nagle się zapadła podłoga, ona nie solidna i spadłem. Boże, jaka tej dziura jest, ile ziemi. Ale gdzie ja trafiłem, to jakieś dziwne tunele. Ja muszę tam wrócić, ale ach, nie sięgam. Dobra. Pójdę w losowym kierunku. Nie wiem, co tutaj spotkam, ale nie mam latarki. Wezmę pistolet. O, niechcący strzeliłam. Bo nic złego nie spotkał. Tutaj. Co to? Co to było? O kurde. To jakiś stwór mały. Co to było? Ej, tutaj kolejny. Nie wiem, co to jest. Halo? I nagle do ściany tak zniknął. Co to jest? Drabina na górę, idę. Schody na górę. Gdzie to mnie zaprowadzi?
Kurde, tu jest tyle tuneli, nie wiem, gdzie iść. E? Co to za miejsce? Latarka, dobra, świetnie. Ale tą kartkę, dobra, do kieszeni schowam. Wezmę latarkę, jest, mam oświetlenie. Co to jest? O, tak to się robi. No, w razie tylko latarkę wezmę. Dobra, a to? Co to jest? O, co to było? Co tam było? No kurde, jak tutaj wejść? Przycisk. Nie mogę otworzyć, nie da się tego tym przyciskiem. Coś tam trzeba na... E? Czemu tak światło miga? Nagle zgasło, co jest? Ej, co jest? O, działa. Ale to było dziwne. Ja na razie to światło włączę. Dobra, świeci się tutaj. Co to jest? Czy jakieś skrzynki? Nie wiem. Co to jest? Tutaj tego się nie da otworzyć. Tu nic nie ma. Co to jest? To jest jakaś maszyna. Co ja z nią muszę zrobić, by się odpaliło? I tam... Co to było? Słyszę jakiś dźwięk tutaj. Ale tego też się nie da. Kurde, nie wiem, co to... Nie wiem, czy tam powinienem wskoczyć. To jest jakaś dziwna dziura. Ja tam nie będę skakał, przecież tam mogę stracić głowę, jak zeskoczę. Tutaj na pewno coś trzeba zrobić, ale nie wiem co. Jezu, ja żebym tutaj nie wpadł. Kurde, tutaj naprawdę jest dziura. Nawet nie wiem, gdzie jest Alex, no co się z nim stało. Dobra. Idę czegoś szukać tam, mogłem coś znaleźć. Ech, ja już tyle szukam, ale to jeszcze światła migają ciągle. Nie no, ja nie mogę nic tutaj znaleźć, żadnego wyjścia. Dobra, zejdę. Ej, co? Co to jest? O. Ja tam kliknąłem, nagle on się zaświecił. Co to jest? Czy jakieś... Dobra, wezmę to. Wow. Co to Jest. Może muszę je wszystkie kliknąć. Kliknę wszystkie. A to co? Gdzie tutaj kliknąłem? Nie wiem, o co z tym grubem. Nic. Ale tutaj może pójdę. Później odkryję, o co chodzi. Mam nadzieję, że nie będzie nowego stwora, który będzie chciał mnie załatwić. Że na przykład ten fioletowy, co był na tym nagraniu. Bo to nie była jego baza. Tunel było tam. Nie no. Czy ja tutaj serio wróciłem? Wszystko wygląda tak samo. Nie wiem, którędy iść. Jest dużo tuneli. No to tutaj pójdę. Jakieś schody na górę, no to wejdę. Co to jest? Wow, co? Czekaj, czekaj. Nie ma tutaj przycisku powrotu, to ja lepiej tutaj nie wejdę, ale tam jest jakiś kod 8, 9. No co z tym kodem chodzi? Dobra. Ten kod coś jest na czele tutaj. Nie wiem. Czekaj, czekaj. A co jak to do tej maszyny? I ta maszyny może. To wyciągnę tylko tą. Dobra, zapiszę na kartce. 8, 9, 5. 8, 9, 5, 3, 4. Dobra, zapisałem. Więc to coś będzie oznaczać, więc idę dalej jakichś kodów szukać. Dobra, mam już mnóstwo kodów. Teraz tutaj. Co to jest? Jezu, jaka nawiedzona lalka. Co to jest za pokój? Ale w sumie tutaj mogę sobie przerwę nawet zrobić. No to. O, kolejny kod to zapisuję. 7, 4, 3, 5, 4. Dobra. Nie wiem, co dalej. Chyba teraz muszę wrócić tam do tej maszyny i coś tam przypisać. Albo sobie, nie wiem, przerwę zrobię chwilę. Tak sobie poleżę. Nie no, chyba mi się nie chce tej przerwy robić. Dobra, idę tam, gdzie musiałem. Dobra, światło sobie zapalone. Tylko nie wiem, gdzie to było. Pójdę tędy. Dobra, jest to. Jezus! Ten ludek czarny. Żarny. Co jest? Jak on się rusza?
No jakoś tak nie reaguje. Halo? Wszedł w ścianę, co to jest? Ale dalej się zastanawiam, czy do tej dziury wskoczyć. No nie wiem. Dobra. Muszę teraz tutaj przypisać. O, w ogóle tutaj kolejny kod. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 5. Dobra. Tutaj coś trzeba przypisać, więc przypiszę tutaj wszystkie kody, jakie... Dobra, ostatni kod przepisany i... Jest, dobra, wszystko dobrze. I co teraz? Co teraz w takim razie? Dobra, nie wiem. Co to? O, o, jakie to trujące, co to jest? Jezu, fioletowy gaz! I to jest to samo, co ten fioletowy na nagraniu, co oglądaliśmy z Aleksem. Nie, czyli to jest jego baza. O nie. I się tutaj gaz pojawia z tego. Nie wiem, co ja źle zrobiłem. Jezus. Jestem przerażony, naprawdę. Przerażony jestem. Czekaj, czekaj, co ja tam widzę? O kurde, to jest fioletowy! Dobra, ja uciekam. A, czego nie? Ała, ale mnie to boli. Dobra. Gdzie ja jestem? Tylko... Dobra, nie wiem, jak ja teraz tam wrócę. Jezus. Dlaczego tutaj deszcz przecieka? Co to jest za miejsce? To jakiś dom? Co to jest? Ja chyba muszę tutaj kody wpisać jakiś. Czekaj, co tam jest? Ale nieważne. Jakiś kod tam trzeba wpisać. Ej, tutaj jest kod, może ten. 96764. Wpiszę go, ale nie. Jest tutaj jakiś inny wpisany w ogóle. A idź 9 pierwszy. Teraz 6. 7. 6, 4. Dobra, to mega łatwe. 6 i 4 i... No i co? Ej, co to jest? Co to za ziemia tutaj?
Nie wiem, o co chodzi z tą ziemią. Może powinienem się w nią targać? Nie wiem, co tam będzie. No jakaś mała dziurka. Coś tam widzę, no. Cegły, ale tędy... Chyba coś tam widzę, no to będę musiał przejść. Co to było? Coś tam słyszę tam. O nie, fioletowy gaz, to oznacza tylko jedna. Dobra, uciekam! Wow. Udało mi się. Uciekłem. Uff, udało. Co to jest za miejsce? Gdzie ja jestem? To jest jakaś jaskinia? Ej. Nie gadaj, tu są bomby! Bomby, które potrzebowałem akurat, nie gadaj. Dobra, biorę je. Biorę je ze trzy akurat wezmę, ale nie wiem, gdzie wezmę. Dobra, chyba muszę wziąć jedną do torby, wezmę ją. Jedna wystarczy, dobra. A tutaj to jest do strzelania, no tylko. Może to było jakieś takie miejsce dla ludzi, no bezpieczne takie. Gdzie trenowali, tutaj inne były, ale nie ma. Ale jak to stąd? Wow! Ale mechanika, dobra. Ale najlepiej będzie... Dobra, dobra, oby ten fioletowy w ogóle nie przyszedł. Tam coś jest, a tutaj też jak... Nie, czekaj, co tu tam jest? Co to? Czekaj. To przecież nasze laboratorium! To laboratorium jest tutaj nasze. Dobra, to zaraz, a tutaj co? Tu jest kolejne wyjście. Dobra, to wyjdę. Dobra, idę. I oby w ogóle nie było tego zielonego. Tylko boję się, że ten fioletowy wyjdzie. No to chyba muszę coś zrobić. Dobra, zabudowałem to deskami, żeby nie mógł tutaj ten fioletowy wyjść. Dobra, idę. Nie wiem, czy w ogóle będzie otwarte. I w ogóle gdzie ten napis się podział? Dziwne, dobra. Pojazdy dalej są. Otwarte. Otwarte, co jest? Chyba odzyskało prąd. Albo nie wiem, dobra. Wejdę tu. Czekaj. Ej, co jest? Czemu tutaj wszystko zniknęło? Wszystkie komputery, inne, telewizor i ten przycisk, wszystko zniknęło. O co tutaj chodzi? Wszystko tutaj zniknęło normalnie. Coś tu się dziwnego dzieje. Może ten zielony, który był, tu usunął. Dobra.
Pójdę do miejsca, gdzie ja spadłem. Czy to w ogóle tam jest dalej? Dobra. Ej, faktycznie jest ta dziura. Wiecie, spróbuję. Ty, faktycznie tam jest dziura, przez którą wpadłem, ale to dziwne było. Dziwne, że tutaj nagle tak dziura się zapadła. To było mega dziwne. Wszystko tutaj jest dalej. Ale zielonego chyba nie ma, no to. Dobra, kartka z planem Alexa, dalej mam bombę też mam, to ją tutaj wyciągnę i odłożę. Dobra, odłożyłem, no to co dalej? Co dalej będzie z tym planem? Dobra, sprawdzę, co dalej. Okej, no to już znam cały plan, tylko że jeszcze muszę kilka rzeczy znaleźć, no co tutaj są w laboratorium, no to je wezmę ze sobą. Dobra, mam wszystkie rzeczy, które są potrzebne. Trup, minigun i bomba. Nawet na niezły plan wpadł Alex, że też trup. No ale to mam nadzieję, że to wypali. Dobra, wszystko to biorę do bagażnika i podjeżdżam pod dom tego czerwonego. No i się udało wszystko już zmieścić. Dobra, więc wyjeżdżam. Jadę do rakiety czerwonego i obym go pokonał. Musi mi się udać go pokonać, więc jadę. Trochę się stresuję. A nie, w sumie nie powinienem się stresować. Dobra. Jadę do niego. Oby mi się nic nie stało. Dobra. Tutaj się zatrzymam. Idę pod jego dom.